Siemano wszystkim widzowie, ja jestem dejmid. W dzisiejszym odcinku ulepszymy sobie runę siły na maksa. Właśnie tutaj w shulkerze mam zebrane cztery runy siły. Aktualnie mam na trzecim poziomie, teraz odblokujemy sobie właśnie czwarty poziom. To nam będzie dawało aż dwa damage'a więcej. I patrzcie, czwarty poziom runy siły mamy. Udało się to nazbierać i możemy zrobić dla widza konkurs. trzy miliony, dobra, dwanaście wenusowych. I trzy osoby zgarniają po milionie. Żeby wygrać wenusowe, wystarczy w komentarzu napisać swój nick i jakiś, nie wiem, opinię o filmiku, tam suba zostawić. To idziemy sprawdzić damage'a. O, są przeciwnicy. Dobra. Kurde, bo mi... Ajajaj, bo na elytrze byłem. Już jeden totem. Drugi totem. Ej, dobra. Czekajcie, bo mi ucieknie. Karamba. No chyba będzie... Nie, chyba nie pobijemy się z nim za bardzo, bo on już będzie uciekał. No niestety. Ten też ucieka. Aj, jeden hit, dosłownie. Dobra, czy mu wyrobi totem? Patrz, padł mu totem! Ten ucieka, okej. Dobra, może się uda. Bo on się zajmie tym moim. Patrz! Nie! Ajajaj, karamba! Ale totemy normalnie tutaj każdemu prawie zbijamy teraz. Patrzcie, ty, to jest mega O P. Ten Niko, zobaczymy, czy on wyrobi. Tylko wpadłem, nie mogę mu kryta dać. Dobra, tego bijemy, zobaczymy. Dobra, wyrobił. Jest! No i kurde, widzowie. Nie, te perki są za O P, bo nie dość, że mam perki ochrony, to jeszcze jak tą siłę mam teraz, to kurczę, blaszka. I zmieniamy sektor, tepło nas na sektor szósty, idzie tutaj ziomek. Ej, no patrz, jest szansa nawet, żeby go zabić. Aj, dobra, on mi zbija totem, właśnie, albo jednak nie. Dobra, ten też ma raczej perki, no bo, kurczę... E, chyba lifesteala perka miał, bo widziałem, że się zregenerował tak szybko.
Aj, uciekł! No niedobrze. Kurczę, tu w kilka osób biją. Oj, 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 jestem w potrzasku, buty padają. Dobra, żeby mi buty nie padły. Okej, super. No tarapaty, tarapaty Najmana. Dobra, kobłęby mu stawiam za nim. Oho, czekaj, bo się... Nie, nie padł mi totem jednak. Dobra, wylatuję stąd, nie ma co. Dobra, zjem sobie, okej. Ej, patrz, ja nie mam klaty, tylko on ma dużo słabszego seta. Dobra, Essa! Plus trzydzieści dwa? Co jest? Patrz. Dr- drugiego killa zrobiliśmy. Ale miał miecz Jokera. Ale punktów dużo nam tego przybyło. Kurczę, blaszka. Ale damage dostał. Ziomek ma awka? Dobra. Tylko nie wiem, czy nie będą uciekać. Może nie. Ajajaj. Karamba. Kurczę, a było też blisko dosyć. Tylko że kucnął tą elytrą. Dobra, wklejam się. Dobra, ten ucieknie raczej. Ta, ten zaczyna uciekać. Dobra, na tego się fokusuję i tyle. Patrz, jaki damage dostaje. Dobra, lejemy go po plecach. Totem, jeden totem. Kurczę, blaszka ucieknie. Ajajaj. O, tu już ktoś jest. Zbugował się. I co, wali się? Wywalił się! Ajajaj. Plus sześć punktów rankingowych, super. A, bije mnie. Dobra, to mogę się z nim bić. Dobra, wyrabia, wyrabia na luzie. Ej, buty mu padły, czy co się dzieje? Ej, co on robi? Czego on nie ma butów i tych? O co chodzi? To jakaś podpucha?
Ej, mi zbił totem. Dobra, tarapaty jednak. Nie jest dobrze. Dobra, ale powinniśmy z tego wyjść. Kurde, albo jednak będzie ciężko trochę wyjść z tego. Dobra, wiem co robić. Wyjdziemy, wyjdziemy z tego. Cali, wyjdziemy, wyszliśmy z tego! Jest! Przed moim kopią, kurczę. Jak mu tam... O, po plecach nas ktoś jeszcze bije. Dobra, wyrabia, wyrabia on, ale... On musi jeść, my na razie nie musimy jeszcze. Dobra, jem sobie koksa. Ło! Totem mi padł. Ajajaj. Karamba. Kurde. Czekaj na ilu zjadł? Dobra, teraz słabsze buty ma trochę. Totem upadł, super. Czekaj. Ajaj, ja jestem w trapie. Po trzasku i uciekł. Może tego się uda. Dobra. Ostateczna walka. Jakby się tego udało strapować, raczej zdropować, by było bardzo fajnie. Czekaj, gdzie ja mam drewno? Dobra. Tylko że nie wiem, czy on będzie się chciał bić. Dobra, buty padają, sobie zmienimy. Ło! Niebezpiecznie. Tarapaty. Dobra, zmieniona klata. Super. Pijemy stręża. Czekaj, bo tutaj mi się mieszają oni. Dobra.
No nie. Ich tu więcej przychodzi. Dobra, też uciekam. No widzowie, generalnie tak. No damage jest tutaj niezły. Często padały totemy, bardzo często pada, padały totemy, więc opłacało się zrobić ten perk siły, tylko na niego właśnie na czwarty poziom to trzeba wydać dziesięć run siły trzeba mieć, żeby na czwarty odblokować, bo na czwarty trzeba mieć już cztery, na trzy trzy, na drugi poziom dwa, na pierwszy to jedną. Dziękuję wam bardzo za ten odcinek, widzimy się na streamkach. No i macie tutaj klapa w zakole na koniec odcinka, trzymajcie się, siema!